Czy zastanawialiście się, jak powinno wyglądać i co powinno posiadać idealne mieszkanie dla singla i dla pary? Chodźcie, pokażę Wam na tym konkretnym przykładzie. Budynek został ukończony w dwa tysiące siedemnastym roku i wykonany został z wysokiej jakości materiałów. Spacer do metra Kondratowicza zajmie Wam jedynie trzy minuty, a dojazd do centrum to tylko osiemnaście minut. Mieszkanie o powierzchni trzydziestu dziewięciu i pół metra kwadratowego składa się z pokoju dziennego, z którego mamy bezpośrednie wyjście na sporej wielkości loggię, otwarta na pokój dzienny kuchnia z meblami wykonanymi na wymiar jest w pełni wyposażona w wysokiej jakości A G D, przestronna sypialnia ze wschodnią ekspozycją oraz pięknie i nowocześnie urządzona łazienka z prysznicem typu walk-in. Jeśli zainteresowała Cię nasza oferta, to śmiało zadzwoń do mnie i umów się na prezentację tego wyjątkowego mieszkania.